Cześć, cześć, witajcie, tu Wojtas, tu Wojtas. Więc zgodnie z tradycją, każdy jeden odcinek będzie z, z dwoma nowami, nowymi wozami, z którymi się zapoznaję. Tu będziemy mieli jeden wyścig, ale jesteśmy już w G T trzy. Tam jest piękny wózek, tam mamy McLarena, to jest chyba C dwanaście czy ileś ten McLaren. Jeden wyścig już, oj, ciężko było, ciężko z ustawieniami, ale muszę wam się przyznać, że już mam tutaj teraz wszystko ładnie, pięknie. Ja nie wiem, czy już w poprzednim odcinku o tym nie mówiliśmy. Ale tutaj wsparcie skierowania nie, hamowania nie, wspomaganie jazdy? Co to jest? Jest rzeczywiste, my tu już jedziemy na rzeczywiste. O, właśnie. Żadne A B S, żadne stabilności, żadne kontrola trakcji. No właśnie, i o to chodziło. Czemu ja tam miałem na wysokie? Aha, bo ostatnio tą B M W trzysta dwadzieścia G T jechałem i to w ulewnym deszczu i, i dlatego mówię, że nie, nie ma co się męczyć, tylko lepiej od razu sobie przestawić. <laughs> Dobra. No. I dzisiaj mamy, proszę bardzo, sesja druga, czyli kwalifikacje. Autko wam później pokażę, jakie mam. Na Arielu będę jeździł. Tak, tak, na Arielu, bo jeszcze na tym autku nie jeździłem. Już autko wybrałem, już, już sobie trening odstawiłem na nim. No ciężko się tak jedzie umolnie, jakoś tak dziwnie, no ale no jeszcze na nim nie jeździłem, to dlaczego by sobie nim nie pojechać, prawda? Ale żeby nie przedłużać, to my tutaj chyba ja już nie będę tutaj kwalifikacji pokazał. No może autko obejrzymy, może zrobimy jedno, dwa kółka. Ja później się pobawię i wejdziemy dopiero na wyścigu. Tylko wiadomo, o właśnie.
Tutaj jest ważne miejsce w grupie, w tych podobnych autach, jakimi jeździmy, bo proszę, tutaj Mercedes jest za A M G, Bagmono już jeździłem, Caterhamem, Bagmono się dobrze jeździ, Audi R osiem chciałem początkowo, ale też już jeździłem, Aston Martinem też dwunastką, G T dwanaście, G T osiem już jeździliśmy, także chciałem po prostu coś nowego wypróbować, nie? Tylko tutaj, nie wiem, czy tu sobie nie obniżyć to, albo balans hamulców. Powoduje podsterowne, ciśnienie na przodzie. Powoduje podsterowne, nie? Na tyle powoduje nadsterowność. My tu sobie przedstawimy troszkę. O właśnie. Ciężko tu się przesuwa tym. Tu sobie przestawimy troszeczkę na połowę. No dobra. Ach, z powrotem. Balans hamulców, zapisz. Okej. I teraz jedziemy. No właśnie, takie to jest autko. Śmieszne, nie? Śmieszne to jest, kratka taka mała. Siedzisz w takiej małej kratce, no ale trochę ognia tam z rur idzie. Oponki fajne, no. Dobra, ale idziemy na swoje ustawienie. Tu, na górę. O Jezu, o Jezu, Jezu, proszę. Może wiecie? Łyżwy? Co jest? Ale aż takie łyżwy? Matko, do ciebie. Ja wiem, że zimne opony, ale... Zobaczcie, jak się dziwnie te przody wydłużają w tych otwartych autach, jak dodajesz gazu. Nie wiem, czy to prze-, przez to przestawianie takie uślizgi nie będą u mnie. O Jezu. Ciężko, ciężko się kieruje. O Boże, zobaczcie przy hamowaniu co jest. Dupa ucieka, może sobie jednak źle ustawiłem to. Albo się przesiądę na mojego Aston Martinka. <laughs> Znanego V osiem. Kręcę kierownicą, on tak mało słucha, patrzcie, koła mu się nie skręcają, kierownica tak, a koło mniej. Hamowanie jest najgorsze, widzę. Chyba sobie przestawię ten balans hamulców z powrotem. Coś tak mi się wydaje. No nie, teraz mi deszczu tu brakuje przy takich ustawieniach.
Dobra, chyba ten balans, o, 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 za każdym razem uślizg. Przestawimy sobie ten balans, wiecie. Dobra, to zobaczymy się na wyścigu, na razie. No niestety, nie udało się. Deszcze, stuczki, kurde. Ostatni raz jeszcze z, e, zjeżdżałem, żeby zmienić opony. Raz był deszcz, raz nie było deszczu. Mówię, kurde, jeszcze jedno kółko już mi się uda, już przesło ładnie, pięknie, kurde, jedne opony. Gdzie tam nie dało rady. Także do widzenia bardzo. Ariele Caterhamy, proszę, w jakim towarzystwie jestem. Ariele nie są takie złe. Proszę, Astony Martiny, Mercedesy, Ariel czternasty aż, a ja trzydziesty. Proszę. Ariele, Bagmony, Rufy. Co jest tylko, kurde, dziesiąty jest Ariel. Czternasty i ja, tylko trzy Ariele, nie, dziewiętnasty jeszcze jest. No to pięć Arieli. No to i tak, żeby kurde wygrać z Arielami, to by musiał być dziesiątce pewno. Patrzę na czas, no. No dobra, nie ma co kombinować. Jedźmy. Niby mają ładne, szerokie opony, ale dziwnie się je prowadzi. O proszę. O Boże, o Boże, co jest? Nie, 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 przepraszam bardzo. O co tu chodzi? Aż takie uślizgi? No dobra, no to jedźmy teraz, co? Mam nadzieję, że teraz nie będzie deszczu, czasami mgła. No to niech będzie mgła. A, słoneczka już nie ma. No. Poprzedni start miał być ze słoneczkiem, a teraz pieprzyłem. Dobra, uwaga. Oj, trochę lepiej, trochę lepiej. A proszę Caterhamy, kurde, jaką mają przyczepność, jak poszły. Idą równo. O Jezu. Sorry, kolego. Ale jeszcze mnie kurde nosi, no. Jeszcze mnie nosi, no. Jeszcze nie opanowałem tego auta, ja chyba nie prędko opanuję. No teraz jest jedyna okazja, co ja zawsze mam. Pierwsze dwa, trzy zakręty, że mogę ewentualnie się jeszcze gdzieś tam przycisnąć. Bo już później to już... Puść mnie, gościu, oj!
No proszę, no niezłe to autko w sumie jest, jak z takimi tam Astonami sobie poradziło. O Jezu, nie rzucamy kierownicą. Co ja mam z tą rzucaniem kierownicy, no? Nie umiem płynnie jeździć. Ajajajajajajajajaj. Nosi mnie, nosi mnie. No zejdź na ten asfalt. <laughs> A Jezu, za dużo tego gazu, no kurde, i trzymam na tym gazie jak głupkowaty, zobaczcie, i trzy pozycje poszły. Zamiast puścić z tego gazu. No to tamci już poszli, no ale nic to, nie? Z trzydziestego pola startowałem. I tu cię mam. I tu cię mam. I tego tutaj ewentualnie. No czyli odebrałem to, co straciłem. Odebrałem. No nosi mnie na lewo, na prawo. No nieładnie kolego, taką ładne tutaj miałem fajną lukę. A gdzie tym mesiem mi tutaj? Śmiało tego gazu, boję się kurde, normalnie się boję. Tak jak tą B M W-cą kurde, co sobie nie dawałem radę z tą turbo doładowaniem. I boję się, że... O Jezu! No kurde, taki gnojek, no. Ja pierniczę, tak fajnie było, no. Zajechał mi drogę perfidnie, rzuciło go i, i dupa. Ciągle muszę odrabiać z tymi. Skręcaj, skręcaj, no. Jezu. <laughs> Ajajajajaj. Co ja tam straciłem?
No dalej, no. Co, zobaczcie, jak tańczył. Nie mogłem opanować. Co ja tam straciłem? Cały przód. No Jezu! Widzieliście to, nie? Cholera. No trudno. To jest walka. Tu się nie patyczkują nikt. No ja czasami też nie. No zobaczcie, no kurde no. Ma masę gnojek i mi wjedzie z boku i co? I co ma biedny żuczek zrobić? O proszę, jakie wejście ładne. W moim wykonaniu oczywiście. Ale ciągle muszę gonić ich, ale no to fajnie, przynajmniej dzięki temu jest ciekawiej, co? O Jezu, to jest zjadliwa tatarka. Takie niby jest utwardzone, ale leciutko zjedziesz i... O Jezu, źle straciłem, no spuszczałem nogę z gazu. Tutaj zawsze, kurde, no źle robię to i znowu, kurde, że trzech mnie wyprzedzi. No i zobaczcie, i tu nie mogę wyjechać nigdy. I tu nie mogę wyjechać. I tu nie mogę wyjechać, nie mogę gazu normalnie dodać stamtąd. Ja pierniczę, co nadrobię to kurde później. Jeden zakręt. No już jest dupa. Już jest po wyścigu. A gdzie tam byłem, kurde? Koło siedemnasty chyba byłem, nie? Czy czternasty nawet?
To jeszcze na sam koniec, na prostych zakrętach, kurde, na tym ostatnim, kurde. Co tam jest to? No proszę, tutaj zawsze jest szansa na wyprzedzenie, tylko no, trzeba odpowiednio wejść w ten zakręt, no. Uwaga, tatarka, no już nie dodawałem gazu nawet. Za późno skręciłem kierownicą. No dalej, gdzie tu jedziesz? Jezu. Ale tutaj wywozi, no. Nie mogę skręcić nigdy. Nie wiem dlaczego. Koła maksymalnie skręcone, noga z gazu spuszczona. No tego Caterhama dobrze by było jeszcze, kurde, łyknąć, żeby mieć to zaszczytne dwudzieste miejsce, nie? No, ale tam jest ten zakręt. Trochę nieładnie. Ale jak inni. Aha. Ktoś mnie tutaj już to zaczyna łykać z prawej strony. Nie dodawaj gazu. No właśnie. I jedna mnie łyknął jeszcze. Nie ma zaszczytnego dwudziestego. O Boże, no widzieliście sami kalectwo z trzydziestej pozycji. No dużo się działo, ale dużo traciłem. Co, co nadrobiłem, kurde, trzy pozycje, to później od razu traciłem. Zanerwowo to wszystko, brak płynności, no i trudno, trudno się tym Arielem jechało, no. No ale co, no, no mamy, nie? No, zaliczone. Zapiszę sobie tą powtórkę. Dobra, to to by było. Kontynuuj. Dobra, to mnie tu nie interesuje punkty, bo to był jeden wyścig tylko. Proszę, to mnie też nie interesuje. Jeden wyścig i powtarzają to po dwa razy, no. Dobra, to zobaczymy się następnym razem, jak wreszcie gdzieś tam za parę miesięcy, tutaj w kalendarzu za parę miesięcy. Co poszło nie tak? A tutaj proszę, nie jest to zwycięstwo, ale krok w dobrą stronę, no patrzcie. Powodzenia następnym razem, mogło być lepiej. Mam nadzieję, że będą sukcesy kolejne. Spogląda na trofeum, jaką utrzymuje razem, zdobywa zasłużone podium. No zobaczcie, czy to nie jest głupkowate? Odnosi zwycięstwo, mógł być pierwszy, ale podium i tak dużo szybciej. Dajcie spokój. Chore. A co my tu mamy? Lotusy znowu, ale które? Z osiemdziesiątego szóstego, te moje znane. O Jezu, kochany, ciężko mi tam tymi szło, ale nic, pobawimy się. Ale to już nie teraz. Teraz i tak muszę wyjść.
Teraz i tak muszę wyjść, czyli normalnie zakończymy. I co? I do zobaczenia następnym razem. Jak będzie McLaren. Aha, następnym razem. Co ja pieprzę, tu będzie doklejka z McLarena. Widzimy się za chwilę na McLarenie. O, w ten sposób miałem powiedzieć. Okej, jesteśmy, jesteśmy. Zgodnie z obietnicą przedstawiam moje autko McLarena. Zrobimy sobie jeden wyścig, bo już dawno skończyłem jeździć, już G T, już skończyłem to. Już ten sezon. W ogóle się nie mogłem tego zabrać, jakoś nie było okazji nagrać. Wezmę tam jakiś wyścig sobie ustawię na dwa, trzy kółka, pokażę jak... Posłuchacie jak, jak, jak chodzi, jak wygląda. Tu są osiągi dwieście dziewięćdziesiąt jeden, moc czterysta dziewięćdziesiąt sześć, więc powiem wam, że ostatnio jeździłem Rufem, to Ruf ma większe osiągi, ale hamowanie McLaren ma piękne jeden siedemdziesiąt pięć, a Ruf prawie sekundę gorszą i z tym miałem problemy, no ale też dużo cięższy jest. No ale tutaj jesteśmy przy McLarenie, nie? Dobra, to zobaczymy się za chwilę na wyścigu, to tylko ustawię ten wyścig, za chwilę na wyścigu się widzimy. Okej, jestem gotowy. Wybrałem Imola, nie wiem dlaczego, ale tak sobie wybrałem. Trzy okrążenia, dwudziestu jeden przeciwników, stałe zachmurzenie, żeby nam to nie przeszkadzało. No nie wiem, czy dobrze wybrałem ten tor akurat. Mogłem chociaż kółko zrobić, nie? Żeby się nie zbłaźnić. No ale cóż, cóż. Tak wybrałem i, i losowo pozycję, losowo pozycję. No gdzieś jestem w środeczku, tak widzę. Proszę, oto, oto nasze autko.
Keep your eye on the lights. Easy with the right foot. Let's nail this. Green, green, green.
Dawno nie jeździłem McLarenem, uj, dawno. No gdzie mi tu? Samochody mamy różnej klasy, ale podobne. Aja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 j. Aha, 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 aha. Ale cicho, odzwyczaiłem się, tak, tak, on ma tutaj dobre hamowanie, McLaren. Cicho, no, cicho, no bo formułą jeździłem. Było trzeba chociaż jedno kółko koło treningowe zrobić, by wiedział, jak wchodzić w zakręty, które mogę szybciej, które wolniej.
Imolą w ogóle nie pamiętam, kiedy jeździłem tym torem. Cicho dosyć jest ten silnik, nie? O Jezu, o Jezu, dobra, dobra. Nie próbowałem nawet nic robić, bo była za duża prędkość. Aha! Zapomniałem, że McLaren lubi mieć uślizgi. Bardzo fajne autko, ale jest, że tak powiem, zobaczcie, tam taka fajna, duża przerwa była i się znaleźliśmy za tą przerwą. Ono jest jakby delikatne to auto takie, no czułe jest bardzo, no właśnie. A jak nie znasz toru, to później łatwo jest popełniać błąd właśnie przy hamowaniu, przy dodawaniu gazu. Tutaj nie ma wytłumaczenia na to kalectwo. O, widzicie, gazu tylko dodawałem. I to wcale nie za mocno. No to teraz już się tu się wkopałem. Co to tam mi tak ucieka? Mercedes chyba, no? Tak mi się wydaje. Ale w sumie fajnie mi się jeździło tym autem, mile wspominam. A teraz się męczę, bo mam jakieś Lotusy, jakieś B M W trzysta dwadzieścia G T, jakieś rufy, żeby się zbliżyć. Jestem w marcu, a chyba w kwietniu mam dopiero pierwszy wyścig Formułą C. No bo chcę zobaczyć, jak tu bolidy się sprawują. Znowu to samo. Przepraszam kolego, to naprawdę nie było specjalne. Patrzcie, jak idzie. Tak, masz rację, wypchnij mnie. Nawet nie patrzyłem, co to jest za wóz. Stawka się rozciągnęła, także cudów już tu nie będzie. Chyba że tu jeszcze mam szansę go wyprzedzić. O właśnie, oj, on też tutaj chciał. No i to by było chyba koniec mojej kariery, jeśli chodzi o lepszą pozycję.
Aha, aha. Co to jest za wóz? Patrzcie, jest szybszy na prostych. Nie wiem, czy go nie zamknąłem. Nie patrzę na lusterko, bo za chwilę bym był zamknięty na poboczu.
This guy's right on your gearbox. See if you can pull a trick on him and slow down in the middle of the last corner and try and punch away onto the straight and break the slipstream.
Czy ja nie mogę tego ładnie przejechać? Tej szykany. Już nie przejadę ładnie, bo to już jest koniec. Mm. <clears throat> Helikopter, helikopter. Wzywa ziemię. Był helikopterek. No i fajnie. No i fajnie. O, teraz widać całej okazałości. Właściwie ten fabularny byłby lepszy taki film, nie? Jakbym, jakbym puścił. No ale nic. I tak właściwie chciałem zrobić. Dobra, ale mamy oryginalny wyścig, także jest jak jest. Dobra, to by było na tyle. Nie wiem, Rufa może też, kurde, wam przedstawię, ale na pewno Formułę C, czyli te dwa wozy jeszcze pewno bym pokazał, nie? Dobra, to na razie do miłego. Cześć, cześć.